Mam tutaj w moim magicznym zeszycie napisanych 25 pozycji z mojej biblioteczki, które bardzo chcę przeczytać w tym roku, a czy to się uda, to zobaczymy. Chciałabym pod koniec roku albo na początku następnego zrobić z tym konfrontację, czy cokolwiek udało mi się przeczytać. A gdy, wiecie, gdy już mam to i powiem to do Was, to będę chciała jak najwięcej pozycji przeczytać z tej listy, żeby coś Wam pokazać albo pokazać wielką porażkę. Jak będzie, to zobaczymy. Jeśli jesteście ciekawi, co ja tutaj mam, co chcę przeczytać w tym roku, to serdecznie zapraszam do oglądania.
Waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle.
Wybaczcie mi, że nie będę tutaj wyciągała tych wszystkich książek. Uwierzcie mi na słowo, że je mam. Na pewno widzieliście je w jakichś tam moich filmach. Nie mam tutaj dwóch pozycji, troszkę tutaj nagnę te zasady, ale będę chciała sobie je zakupić, więc przymknijcie oko dla tych dwóch pozycji. Bardzo Was o to proszę. I zaczynamy od pierwszej książki, którą mam na swoim regale, czyli są to Kosiarze. Mam dwa tomy i bardzo chcę przeczytać, chcę rozpocząć tę serię, jakbym miała za mało rozpoczętych serii. Chciałabym dorzucić coś jeszcze, a kosiarze strasznie za mną ostatnio chodzą i bardzo jestem na siebie zła, że nie zaczęłam w ogóle ich czytać. Więc to jest pierwsza moja pozycja. Król Kruków jest to druga pozycja na mojej liście. Słyszałam o niej bardzo dobre opinie. Wiem, że to jest wznowiona seria i boki tych okładek tworzą takiego pięknego kruka, czy jakąś tam inną, jakieś tam inne zdjęcie, gdy wszystkie książki się skompletuje. Natomiast ja tę książkę dostałam w prezencie, bardzo ją chciałam i chcę poznać, czym się ludzie tak bardzo zachwycają, albo i nie. Więc jestem bardzo nakręcona na to, żeby w tym roku w końcu ruszyć z pierwszą książką, czyli ruszyć z pierwszym tomem. Och, po pracy tak bardzo ciężko skleja się zdania, że czasami nie wierzę w to, co mówię, albo czego nie mogę wymówić. Więc bardzo bym chciała w tym roku przeczytać pierwszy tom, czyli Króla Kruków. Lady Macbeth to moja kolejna pozycja na liście. Umówiłam się z moją koleżanką na wspólne czytanie tej książki i mam szczerą nadzieję, że to będzie świetna historia. Lupus Magnus. Dostałam ją w paczce, którą otrzymałam z rozdania na Instagramie.
Bardzo chcę przeczytać. Podoba mi się ta okładka i ten motyw z wilkami, związany z wilkami i mam nadzieję, że to będzie fantastyka. Nic więcej nie pamiętam o tej książce. Bardzo chcę ją przeczytać w tym roku. Wysadzeni z siodła, taka podobna sytuacja, podobna historia, mam ją na swoim regale. Przyszła do mnie w tej samej paczce i mam ją cały czas w pamięci i chcę ją poznać. Droga Królów Sanderson. Obiecałam mojej... Aż lampa zgasła na Sandersonie. Jakoś mnie to nie dziwi. Dobra, idę ją włączyć. Ach, ten Sanderson, Sanderson. Dobra, Droga Królów, mam ją na swoim regale, nie mam kontynuacji tej serii. Być może jak mi się spodoba, to zrobię wszystko, żeby ją mieć, tak samo jak ze Szklanym Tronem. Zrobiłam wszystko, zwizualizowałam sobie wznowienie serii, bo tak bardzo chciałam ją mieć i ją wznowili, więc nic nie stoi na przeszkodzie, gdy Droga Królów mi się spodoba, żebym kontynuowała tę serię i obiecuję w każdym filmie z moim czytaniem obiecuję Wam, że przeczytam Drogę Królów i tak też będzie w tym roku. Nieśmiertelne pragnienia od Chloe Gong. To jest książka, którą bardzo chciałam pod choinkę, dostałam ją i sobie czekam, więc mam nadzieję, że nie będzie więcej czekać niż ten rok. Lepiej niż wczoraj, kontynuacja Lepiej niż w filmach, w maju przybywaj, wtedy przeczytam Lepiej niż wczoraj. Moja zmora, czyli Babel od Rebeki Kuang. Czy ja muszę coś dodawać? Ile razy już powtarzałam, że muszę przeczytać Babel? Troszeczkę mnie przeraża jej gabaryt, to jest po pierwsze. Po drugie, słyszałam, że system magiczny jest tutaj dość niezrozumiały, ale gdy się wkręci w niego, to przez historię się płynie, więc dlatego być może troszeczkę się ociągam i wybieram inne książki niż Bąbel, niż Babel, więc mam nadzieję, muszę przeczytać teraz niedługo Babel, bo na jesień będziemy mieli kolejną książkę od Rebeki, więc ja muszę być na bieżąco. Cesarstwo Potępionych, jestem na 200 stronie i nie mam nic więcej na swoje usprawiedliwienie, muszę czytać. Ekstazja, miałam ją na jesiennym TBR-ze i dalej tam leży <laughs> z pozostałymi książkami, więc mam ją cały czas w pamięci i bardzo chcę ją przeczytać. Wisielcza Góra, zapisałam sobie ją, mam tą książkę od Pauliny Hendel, w sensie zakupiłam książkę od Pauliny Hendel.
Nie wiem, czy ja ją przeczytałam na czytniku, bo ona jest nówką sztuką na moim regale. Nie wiem, co tu się zadziało. Nie pamiętam z tej historii, że tutaj są jakieś rytuały, Babia Góra tam w tle, jakieś rodzeństwo, ale totalnie nic więcej nie pamiętam. Musiałabym przejrzeć swojego Instagrama. Nie wiem, poczułam chęć przeczytania tej książki, poznania tej książki, bo ja nic z niej nie pamiętam. O, może w ten sposób. Chciałabym ją przeczytać, bo ona jest nówką sztuką na moim regale, więc myślę, że przeczytałam ją po prostu na czytniku, ale gdy patrzę na tą okładkę z tą piękną sówką, to chcę ją czytać. A, napisałam dwa razy kosiarzy. No, ja po pracy po prostu. Nasze puste przysięgi od Lexi Ryan. Ja bardzo często chcę ją <laughs> przeczytać i nigdy do tego nie dochodzi, <laughs> więc dalej ją chcę przeczytać. Jest to fantastyka, to jest dylogia, podobna do Dworu od Sary J. Maas, dlatego sobie zakupiłam tę pozycję. <laughs> Zakupiłam i nadal leży. Może w tym roku będzie idealny czas na to, żeby w końcu ją przeczytać. Głośnik w głowie jest to reportaż o szpitalach psychiatrycznych u nas w Polsce, więc zapisałam sobie go specjalnie, bo gdy przyszedł, chciałam go już od razu przeczytać, natomiast książki do recenzji nie pozwoliły mi tego zrobić, ale przeczytam na 100% w tym <laughs> roku, bo bardzo poczułam chęć czytania dużo reportaży. Mam nadzieję, że mi nie przejdzie i że jakikolwiek przeczytam. Dzień nastania nocy to jest mój must have po przeczytaniu Zakona Drzewa Pomarańczy. Jest to prequel do tej serii. Zły Król od Holly Black, czyli kontynuacja Okrutnego Księcia. No to tutaj nie muszę tłumaczyć, dlaczego chcę przeczytać. Może uda mi się w końcu skończyć tę serię. Onyx Storm już zamówiłam, przyjdzie, muszę przeczytać od razu, jak przyjdzie. Książka, która bardzo mnie ciekawi, ale nie starczyło mi kasy w tym miesiącu z budżetu na książki, więc musi poczekać do następnego. Właśnie to jest ta książka, której nie mam fizycznie, ale będę miała na 100%, więc tutaj właśnie oszukuję, ale mówię Wam o tym, więc wybaczcie. Zaklinaczka Kości jest to książka, o której mówiłam w premierach lutego. Bardzo fajnie zapowiadająca się fantastyka, którą chcę poznać. Jest to dawny temacik, dawna książka od autorki i od kiedy pamiętam, jest na mojej liście książek do przeczytania, czy to na Legimi, czy na Storytelu. Ja po prostu chcę poznać pióro tej autorki, a dużo dobrego widziałam o tej serii, o tych książkach, więc chciałabym chociaż w tym roku poznać pierwszy tom.
23. pozycją jest to książka Lekcje chemii. Widziałam ją bardzo często na zagranicznym BookToku, zanim jeszcze ktokolwiek mówił o tej książce u nas w Polsce. W Polsce widziałam, że jest dużo smutku po przeczytaniu tej pozycji i nie wiem, czy uda mi się przejść przez tą książkę, ale bardzo chciałabym spróbować. Chciałabym się wbić w jakiś pozytywny czas w moim życiu i żeby ta książka mi po prostu nie zaburzyła mojego mentalnego ja. Wiecie, żeby nie pociągnęła mnie w dół za sobą. I chciałabym trafić na taki dobry okres w moim życiu, żebym mogła przez nią przejść. Więc zobaczymy, jak to będzie. 24. pozycją jest to książka od Fabryki Słów Cień Bogów. Jest to bardzo podobno, bardzo fajna fantastyka. Przykuły moją uwagę fajne okładki, takie totalnie fantastyczne. Tutaj był bodajże wilk, potem jest niedźwiedź? Nieważne, są totalnie w moim klimacie i chciałabym poznać chociaż właśnie pierwszy tom tej serii. I ostatnią książką, którą tutaj mam, jest to też dawny temacik, jest to Magia Cierni. Książka również wisi mi na mojej półce, na Legimi. To jest druga książka, której nie mam, ale będę miała. I chciałabym poznać właśnie pióro tej autorki. Grafika tych okładek strasznie mnie kręci. Od kiedy pamiętam, gdy patrzę na te okładki, mam takie pozytywne nastawienie na tę historię, więc może w końcu w tym roku uda mi się to zrobić. Więc to jest 25 książek, które sobie przygotowałam na ten rok, 2025 rok. Przepraszam, że ten filmik jest z opóźnieniem, ale też nie sądziłam, że jest jakiś sens w nagrywaniu tego filmiku, zwłaszcza że ja czytam książki, które mam do recenzji i na które mam ochotę. Te listy robię sobie tak, wiecie, porami roku, ale nie za bardzo mi to wychodzi, bo ja lubię czytać książki, na które mam ochotę. Ale czasami chciałabym również zrobić sobie taką jakąś listę, taki challenge, w którym ja sobie coś skreślę, coś, co sobie postanowię, to to zrobię. Czyli przeczytam pozycje, które zalegają mi w większości na tym regale. Więc no zobaczymy, jak to będzie. Zrobimy konfrontację na końcu roku albo na początku 2026. Więc myślę, że w tym filmie to już wszystko. Koniecznie dajcie znać, czy Wy macie jakąś listę przygotowaną na ten rok i jakie książki chcielibyście przeczytać właśnie w 2025. I ja się teraz z Wami Ja się z wami z Wedelkiem. Ja i Wedelek się z wami teraz żegnamy, bo już mi podgryza zeszyt, więc idziemy się bawić. A Wam serdecznie dziękuję za to, że jesteście i do zobaczenia w następnym filmie. Myślę, że to będzie filmik z marcowymi premierami i tam zrobimy sobie rozdanko. Więc zostańcie razem ze mną i trzymajcie się ciepło. Pa!
Waiting for you to call.
Pa!
I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.